Naszego wyzwania dwudziestojednodniowego. Myślę, że najważniejszy cel już został osiągnięty, bo ten nawyk już myślę, że wiele osób sobie wyrobiło, bo to już jest czwarty tydzień, kiedy spotykamy się rano na krótkim instruktażu, krótkiej pogadance i później jesteśmy, no troszkę mi się wydaje, że zmotywowani do tego, żeby sobie poćwiczyć, przebiec się. Dzisiaj po weekendzie widzę na razie frekwencja słabiutka, ale bez sensu jest odpuszczać. Jak już ktoś piętnaście dni zrobił tego wyzwania, to, to, to tu, tutaj jesteśmy tak naprawdę, już mamy z górki, szesnasty dzień, zostało sześć dni tak na dobrą sprawę, a jeżeli ten cel został osiągnięty, czyli jeżeli już nawyk sobie wyrobiliśmy, no to nie poprzestajemy na dwudziestu jeden dniach, tylko będziemy działać oczywiście dalej, ćwiczyć już wtedy indywidualnie, ale zresztą zobaczymy, może nadal będziemy się jakoś tak spotykać raz może w tygodniu, ale to jeszcze spokojnie do przemyślenia. Na razie grupa na Facebooku działa. Myślę, że wszyscy, wszyscy są zadowoleni z tego, że, że dali radę do szesnastego dnia wytrzymać. Niby mamy teraz z górki, ale jednak, ale jednak troszkę pod górkę, bo dwieście metrów każdego dnia będzie więcej. Drugim celem oczywiście jest to, żeby przebiec te trzy tysiące metrów, ten dystans taki wojskowy, na wojskowe, na, na to jak w wojsku się biega, na zaliczenie W F u, żeby do tego dystansu dobić. I dzisiaj zaczynamy od dwóch tysięcy metrów. U mnie pogoda mało, znaczy mało przyjemna, ale bardzo, bardzo taktyczna, można powiedzieć. Wiucha jak cholera, zaraz muszę czapę założyć jakąś i dopiero będę sobie tutaj działał. Aż się nie, nie, nie chcę wychodzić, naprawdę. Mam nadzieję, że, że u Was jest lepsza pogoda i, i że lepiej sobie będziecie mogli pobiegać. Podejrzewam, że delikatne może być oblodzenie, ale to zobaczymy. Niech każdy oceni pogodę we własnym zakresie, tak żeby nie było zagrożenia jakiegoś tam. Jeżeli jest jakieś tam, była mrzawka, coś tam przymarzło, jest jakieś delikatne oblodzenie, to ocenić, czy możecie biegać, czy jesteście w stanie biegać. Jeżeli na przykład warunki atmosferyczne nie pozwalają na, na to, żeby ten bieg zrealizować, no to oczywiście sama rozgrzeweczka, porozciągać się troszkę i, i sobie odpuścić lepiej niż gdzieś tam nogę skręcić albo, albo kolano, albo cokolwiek kostkę. Także tutaj no strasznie wieje pod Warszawą. Tutaj u mnie też strasznie wieje, ale, ale damy radę. Nie ma co, mówię, nie ma co odpuszczać. Niech sobie wiucha, a dzisiaj oczywiście standardowo niech każdy sobie zrobi pięciominutową rozgrzewkę, przyłożyć się do tego biegu bokserskiego, tak żeby już się zmęczyć, żeby te płuca zaczęły pracować już podczas tego biegu bokserskiego, troszkę pokopać, zrobić sobie ze dwadzieścia przysiadów różnego typu. Na jakimś filmie tam przykładowym, instruktażowym odnośnie rozgrzewki pokazywałem, jak można to realizować. No i dzisiaj zaczynamy też dwa tysiące metrów na początek, szesnasty dzień i jak sami pewnie zauważyliście, codziennie dwieście metrów więcej, to dwudziestego pierwszego dnia nam wyjdzie spokojnie te trzy tysiące i mam nadzieję, że, że wszyscy te, te, tą zaprawę zrealizują w czasie, załóżmy tam nie więcej jak pół godziny, czyli pięć minut rozgrzewki, tam załóżmy dwadzieścia minut biegu maksymalnie przy, przy tym dystansie trzech tysięcy metrów, może komuś wyjdzie dłużej, Ale to też nie ma co się zrażać i pamiętać, że po, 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 po tej zaprawie, po tym bieganiu porozciągać się. O, u niektórych śnieg pada, białe szaleństwo. U mnie też troszkę popadało, ale, ale, ale niedużo. W każdym bądź razie nie zrażać się, tak? Jeżeli ktoś nie jest w stanie dzisiaj, załóżmy, przebiec dwa tysiące metrów, tysiąc pięćset metrów niech sobie przebiegnie. Część dystansu można pokonać marszem, przemaszerować i załóżmy nie, nie, nie zwiększać tego dystansu o dwieście metrów codziennie, tylko o pięćdziesiąt metrów i to też będzie miało swój efekt, bo wtedy dwudziestego pierwszego dnia załóżmy będzie te pięćset metrów więcej, czy dwieście, czy dwieście, trzysta metrów więcej, to zależy u każdego oczywiście. Ten dystans jest indywidualną sprawą, bo najważniejszy cel, przypominam, osiągnęliśmy, czyli wyrobiliśmy sobie ten nawyk, można już to tak powiedzieć przynajmniej, że ten nawyk sobie już każdy wyrobił i każdy sobie już wstaje rano i nawet jak mu się nie chce, no to porusza się troszkę, no to zrobi tą rozgrzewkę, troszkę się przebiegnie, może jak ktoś ma gorszy dzień, to może nie ten pełny dystans, tylko jakiś krótszy dystans, ale generalnie nawyk jest wyrobiony i jeżeli ktoś dwudziestego pierwszego dnia nie, nie będzie w stanie przebiec trzech tysięcy metrów, to myślę, że trzydziestego, trzydziestego piątego czy czterdziestego dnia tych zapraw na pewno każdy da radę, zwiększając sobie po prostu powolutku ten dystans małymi kroczkami, tak jak zaczyna, zaczynaliśmy małymi kroczkami, tylko od zwykłej rozgrzeweczki pięciominutowej i od razu poszliśmy sobie kawuchę wypić. Każdy, każdy sobie kawuchę wypił, czy, czy to co tam innego zrobił, a dzisiaj już widzicie, jak to jest, że rozgrzeweczka dwa tysiące metrów. Oczywiście jak ktoś jest w stanie, może przebiec więcej. Ja nie mówię, że nie. Także jak ktoś chce biegać więcej, to nie ma problemu. I oczywiście później po tym marszobiegu, po tym spacerku, piąta dwadzieścia na spacerku i bardzo dobrze. Też pozdrawiam, miłego dnia. Ja swoje psiury też już, moje psiury są też po spacerku. Dobra, słuchajcie, nie przedłużamy, bo tu już pięć minut mojego biadolenia, trzeba zrobić swoje i do roboty. Kto tam nie jest na emeryturze, no to do roboty, jak ktoś jest na emeryturze, tak jak ja, to może sobie ściemniać, nie? Dobra, na dzień dzisiejszy to wszystko. Widzimy się jutro oczywiście o piątej czterdzieści trzy. Jutro siedemnasty dzień, także do jutra, dzięki, cześć i czołem.